Hej, jestem Faustyna Nowak, chodzę do szóstej klasy i mam 12 lat. Moją pasją jest taniec oraz akrobatyka. Chciałabym Wam przedstawić moje pomysły. Zorganizowanie szkolnego Top Model, sklepik szkolny, noc firmowa w szkole, więcej dni tematycznych, np. Dzień ulubionego nauczyciela, Dzień ulubionej postaci z filmu lub bajki, możliwość używania telefonów, każdy 13. dzień miesiąca bez kartkówek, odpowiedzi ustnych i sprawdzianów, więcej akcji charytatywnych dla schronisk, lustra w łazienkach, zorganizowanie imprez tematycznych, np. impreza w stylu Halloween, impreza w stylu Bożego Narodzenia czy bal przebierańców.
Cześć, nazywam się Mateusz Korolewski, chodzę do szóstej klasy i mam 12 lat. Interesuję się sportem i lubię zwierzęta. Moje hobby to jazda konna. I chciałbym przedstawić Wam moje pomysły, czyli wznowienie sklepiku szkolnego, możliwość używania telefonów na przerwach, więcej wyjazdów ze szkołą, więcej imprez szkolnych i muzyka na przerwach. To wszystkie moje pomysły. Dziękuję.
Cześć, jestem Julia, mam 13 lat, chodzę do klasy siódmej. Interesuję się jazdą konną, planowaniem oraz rysowaniem. Kandyduję do samorządu uczniowskiego, a moje pomysły to konkursy m.in. na najlepszego nauczyciela, szafki dla uczniów, dni tematyczne, na przykład na Dzień Piżamy, spotkania z ciekawymi ludźmi, telefony, sklepik szkolny oraz kółka pozalekcyjne.
Siema, jestem Kuba i chcę iść do samorządu uczniowskiego. Mam 13 lat i chodzę do siódmej klasy. I chciałbym wprowadzić na przykład, żeby było mniej zadań domowych, żeby można było używać telefonów i żeby był sklepik szkolny. I interesuję się sportem głównie i fajnie jakbyście mnie wybrali. Dziękuję.
Cześć, jestem Paulina, chodzę do szóstej klasy, lubię zwierzęta i dobrą rywalizację i sport. Jednym z moich pomysłów są wybory na najlepszego nauczyciela i obchodzenie nietypowych świąt, takich jak Dzień Kota czy Dzień nietypowych ubrań. Dziękuję pani dyrektor i nauczycielom za przymknięcie oka.